Na pewno medycyna prywatna jest bardzo ważnym uczestnikiem tego rynku i tak naprawdę dzisiaj bez podmiotów prywatnych ciężko byłoby mówić o zapewnieniu dobrej ochrony zdrowia Polaków. Podmioty prywatne realizują bardzo dużo usług zarówno w podstawowej opiece zdrowotnej, jak i w specjalistycznej opiece ambulatoryjnej. Ponad 95% podmiotów realizujących kontrakty Narodowego Funduszu Zdrowia w ramach podstawowej opieki zdrowotnej to są podmioty prywatne. Ponad 50% w opiece specjalistycznej to również są podmioty prywatne. Oprócz tego jest masa podmiotów, które realizują świadczenia albo na zasadzie ubezpieczeń prywatnych, zdrowotnych, albo abonamentów zdrowotnych, lub też dosyć popularny sposób płacenia z kieszeni za usługi jednorazowo. Czyli na przykład bardzo popularny w stomatologii. Przychodzimy do lekarza stomatologa i płacimy po prostu za wykonaną procedurę. Porównując system opieki zdrowotnej w Polsce do tego, jaki jest w innych krajach, musimy zwrócić uwagę na parę różnic. Po pierwsze, niestety w Polsce mamy stosunkowo mało lekarzy na 1000 mieszkańców i tutaj słabo wypadamy na tle innych krajów europejskich. Przykładowo w Szwecji mamy mniej więcej 3-4 razy więcej lekarzy na 1000 mieszkańców niż w Polsce. Ale z drugiej strony uwielbiamy się leczyć, uwielbiamy chodzić do lekarzy i tutaj z kolei statystyki są takie, że korzystamy z porad lekarskich 2-3 razy częściej. Jak pomnożymy te dwa parametry, to wychodzi na to, że powinniśmy mieć kilkanaście razy więcej lekarzy niż mamy dzisiaj, a ilość lekarzy w systemie polskim jest wyzwaniem, zarówno dla podmiotów publicznych, jak i podmiotów prywatnych. Dlatego poszukiwanie tej efektywności leczenia, poprawianie procesów leczenia, poprawianie procesów diagnostycznych jest bardzo istotne po to, żebyśmy mogli skutecznie leczyć w ramach tych środków, które posiadamy. Medycyna prywatna bardzo mocno musi dbać o rentowność swojego biznesu, ponieważ jest prywatnym biznesem, to tak naprawdę musi zadbać o to, żeby świadczone usługi były zyskowne, żeby były w stanie sfinansować swoją działalność. Dlatego często szukają innowacyjnych rozwiązań, rozwiązań, które poprawiają tę efektywność leczenia pacjentów. Zarówno jeśli chodzi o lepszą ścieżkę diagnostyczną, czy skracanie ścieżki leczenia poprzez efektywny dobór terapii. Dlatego wiele rzeczy, które zostały przetestowane, wdrożone w ramach ośrodków medycyny prywatnej, można też śmiało wykorzystywać w szerokim systemie publicznym opieki zdrowotnej i dzięki temu efektywniej możemy leczyć Polaków.